Cześć! Witajcie na kolejnej wyprawie z łazikantami. Dzisiaj zabieramy Was
Na Wilczą Górę.
Tak jest.
W powiecie złotoryjskim.
Która mierzy?
<laughs> 500 coś?
No co ty? 367 metrów. Jest to góra, która została zdegradowana poprzez wydobycie bazaltów, bazanitów z wysokości 373 metrów. Oczywiście będę Wam opowiadał o tej górze.
Uwaga!
Natomiast teraz ruszamy na nowo przygotowane, można powiedzieć, miejsce, w którym można tą górę zobaczyć od środka. Czyli wejdziemy do starych kamieniołomów, starych wyrobisk. Będziemy mogli zobaczyć różne przekroje skał, które są udostępnione do oglądania. Będziemy mogli zobaczyć różne rzeczy, które były związane z wydobyciem. Ale też opowiem Wam historię tej góry. Ale póki co taką oto drogą ruszamy, żeby dojść do głównego wyrobiska. Prawdopodobnie wchodzimy już w miejsce, które kiedyś prowadziło do wyrobiska, bo po obu stronach mamy dosyć strome skarpy, a po tej stronie można dostrzec właśnie skały bazaltowe. I jak to było z tą Wilczą Górą koło Złotoryi? Jest to oczywiście pozostałości po wulkanizmie. Był tutaj wulkan znacznie wyższy niż w dzisiejszych czasach, który dymił, kopcił i wyrzucał olbrzymie ilości lawy na zewnątrz. Po drodze będziemy mieć tablicę, z których będziemy mogli również zaczerpnąć informacji dotyczących naszego wyrobiska, naszej góry. I tak na przykład tu mamy. My przyszliśmy Tędy. Tam zostawiliśmy auto. Natomiast widzimy, że tu jest przygotowany parking. Mamy tereny rekreacyjne, trasy rowerowe, ścianę graffiti, trasy dla rowerów, tereny rekreacyjne, arboretum skalne i tutaj jest w tym miejscu kula, która służyła do rozbijania nadgabarytów skalnych. Oczywiście to Wam wszystko pokażemy, a zaraz dojdziemy do punktu widokowego, gdzie będziemy mieć widok na całą naszą górę.
Jest jeszcze drugi punkt widokowy.
Tak, jest jeszcze drugi punkt widokowy.
Jeszcze trzeci.
Tak, jest kilka punktów widokowych, ale co najważniejsze, to już byliśmy przy Wilczej Górze, był jeden odcinek naszych przygód, gdzie zabieraliśmy Was, ale od Doliny Drążnicy. Wtedy wędrowaliśmy właśnie od Doliny Drążnicy i weszliśmy do rezerwatu WilczaGóra. Czyli byliśmy vis-a-vis miejsca, w którym dziś będziemy. 40% tej góry zniknęło podczas wydobycia, które rozpoczęło się już w XIX wieku. Wydobywano tu, tak jak wam mówiłem, bazanity. <clears throat> No jak widzicie, dosyć głęboko, dosyć mocno w głąb kopalnia poszła. W XIX rozpoczęto wydobycie, które zakończono dopiero w 2019 roku i postanowiono rekultywować cały ten obszar właśnie na to, żeby można było to miejsce zwiedzać. I teraz możemy właśnie wejść sobie do środka, do tych wyrobisk, które tutaj są i zobaczcie, jakie olbrzymie skały, jakie olbrzymie pionowe skały urwiska tutaj możemy obserwować. I wszystko to jest oczywiście nek wulkanu, bo po stożku nie ma śladu. Nek wulkanu przez to, że jest bardziej odporny na ścieranie, na efekty erozji, pozostał praktycznie niezmieniony do momentu, aż zaczęto wydobycie na Wilczej Górze.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Troszeczkę tu nam wieje. <clears throat> Ale tak, to co widzimy tam, to jest nek wulkanu. To jest właśnie to wszystko, co zastygło w środku w wulkanie i stwardniało. Jakiś czas temu jeszcze można było podziwiać tutaj różę bazaltową, czyli bazalt, który rozchodził się gwieździście w różne strony i zastygł w tej postaci. A tutaj mieliśmy idealny przykład właśnie takiej róży bazaltowej. Niestety Z powodu eksploatacji, no i różnych innych zawirowań, róża bazaltowa przestała nam istnieć. Możecie zobaczyć, jakie skały, jakie słupy bazaltowe tutaj występują. Idziemy teraz tutaj na punkt. Słucham. No wiem, że rewelacyjnie wygląda. Jesteśmy teraz niemal w samym środku tego wyrobiska. Całe dookoła można obejść, całą tą górę. Wejść do rezerwatu, w którym byliśmy. Oczywiście, chyba zaraz włączymy drona i wam troszeczkę więcej o tym miejscu poopowiadam za chwilę, albo nawet w trakcie lotu dronem, bo jest parę ciekawostek, które wielu z was mogą zaskoczyć, a tych, którzy nie znają tej góry, nie znają tego miejsca, może zainteresować. Do tej pory niedostępne miejsce dla zwiedzających, a teraz możemy być w samym środku. Jak widzicie, miejsce fajnie przygotowane, z ławeczkami, z barierkami zabezpieczającymi przed wypadnięciem. A tutaj w górę jeszcze ta nasza góra wznosiła się troszeczkę wyżej, około 6 metrów. Okej, odpalmy drona, zobaczmy, jak to wygląda z drona.
Zacznijmy od początku. Historia Wilczej Góry zaczęła się około 15,5 miliona lat temu w środkowym Miocenie w związku z alpejskimi ruchami górotwórczymi. Najstarsze ślady dawnych kultur odnalezione na szczycie Wilczej Góry świadczą, że przed wiekami służyła jako miejsce kultu. W wielu źródłach możecie znaleźć informacje o tym, że na Wilczej Górze pierwsze kamieniołomy powstały w XX wieku. Natomiast mi się udało znaleźć informacje o tym, że pierwsze kamieniołomy powstały już tam w XIX wieku. I to w miejscu, w którym dzisiaj mamy rezerwat przyrody WilczaGóra, który został ustanowiony w 1959 roku. Natomiast podczas wojen napoleońskich była miejscem starć w bitwie o Złotoryję pomiędzy wojskami prusko-rosyjskimi a napoleońskimi. W efekcie na krótko Wilkołak był pod panowaniem wojsk francuskich, by po paru dniach wrócić pod panowanie Prus.
W 1844 roku na szczycie góry wybudowano gospodę. Twórcą był karczmarz ze Złotoryi Wilhelm Hofer. A rok później koło karczmy stanął pomnik upamiętniający bitwę z 1813 roku. Gospoda w późniejszych latach została przemianowana na schronisko. W 1931 roku na Wilczej Górze utworzono pas startowy, wybudowano hangar oraz niezbędną infrastrukturę dla szybowców. Od tej pory WilczaGóra była jedną z 6 szkół szybowcowych na Dolnym Śląsku. Pod koniec 1944 roku ruszyły przygotowania do obrony Wilczej Góry przed zbliżającą się armią radziecką. Zacięte walki trwały kilka dni, a po zajęciu przez Armię Czerwoną Złotoryi cała infrastruktura na górze przestała istnieć. Po wojnie kopalnia ruszyła na nowo dopiero w 1951 roku. Natomiast tutejszy urobek posłużył do budowy m.in. Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie, czy też warszawskiego metra i trasy łazienkowskiej. Ostatecznie zaprzestano wydobycie w 2019 roku, a następnie cały teren kopalni został przekształcony i udostępniony do zwiedzania.
Jest to świetne miejsce na wypad rodzinny, żeby posiedzieć, odpocząć. Są ławeczki, są tabliczce, z których można zaczerpnąć wiedzę na temat właśnie wydobycia, na temat góry, dotyczące historii, ale również i regionu. My idziemy dalej, bo to nie jest jedyne miejsce, do którego chcieliśmy dojść tutaj. Idziemy teraz na tamten punkt widokowy.
Gdzie? O, dobra.
I tak, mamy tu trzy punkty widokowe. Jedno centralne, drugie przy wejściu. A teraz idziemy na trzecie, które jest tam. Jak widzicie, z nogą całkiem dobrze. Natomiast po półrocznym wyłączeniu i braku chodzenia jednak odczuwa się to, że się nie chodziło dosyć długo. Powiem wam szczerze, że na tą chwilę mogę śmiało powiedzieć, że kawał porządnej, dobrej roboty został wykonany.
Bo jest tu naprawdę ciekawie. Macie informacje właśnie o tym, że widzicie, nawet tu byli ułani z Legii Polsko-Włoskiej i tak dalej, i tak dalej.
Niech tutaj wejdziemy.
Bardzo ciekawe, bardzo dużo ciekawych informacji jest tutaj.
Nie tutaj, tutaj, tutaj.
Wszystko opisane na tablicach. I tak jak mówiłem wam, są szybowce na Wilczej Górze.
<laughs> Ja to nawet nie patrzę.
Co, Milenka?
Nie, że ja chcę dać też.
Ja nie mam czasu, ja tutaj fascynuję się całą ekspozycją, która jest na tej górze w tej chwili dostępna. Niesamowite, bo fajnie, bo możemy poznać dokładną historię tego miejsca,
Mhm.
która zaczęła się 15,5 miliona lat temu. Jak, kochanie?
O, no troszkę.
Trochę wspinaczki. Cienko z nami, nie? Pół roku siedzenia w domu,
O, tyle czasu. Za długo w domu się siedziało.
rehabilitacji. I teraz, jak widzicie, ciężki oddech. Nogi na szczęście lepiej funkcjonują niż w tej chwili płuca. I stąd będzie idealny widok, na jakim maciupkim cypelku sobie przed chwilą byliśmy. I kolejne ławeczki, kolejne tablice.
To jest za robak.
Pochylnia transportowa północna. I widzicie, macie nawet różne informacje.
To co to jest za robak?
Jakaś pszczółka, jakaś osa, jakaś błonko skrzydła. Ale mamy tutaj i żmije, i pszczółki, i jakieś błonko skrzydłe, motyle. No i sowy oczywiście.
Jastrzębie też?
No a jak? No a jak? I rośliny różnego rodzaju. Właśnie przez te rośliny został utworzony rezerwat. A tam na dole przed chwilą byliśmy. A tam będziemy zmierzać. Tylko zanim tam dojdziemy, gdzie jest ta wspaniała altana, tylko chyba pójdziemy dookoła sobie tędy.
Ola, patrz,
Patrz na to, co Milena zrobiła.
Tu zobaczymy zaraz.
Przeszła barierę.
I podejrzewam, że nasza róża znajdowała się gdzieś w tym miejscu. Z tego wnioskuję, że widziałem kilkanaście zdjęć i chyba tak mi się wydaje, że na tej ścianie była ta nasza róża bazaltowa. Wyruszamy w takim razie. Zobaczymy, czy uda się tędy dojść tam. Jeżeli nie, to będziemy musieli zawrócić i obejść dookoła z powrotem. Ale mam nadzieję, że się da.
Analizując tą mapę, wynika, bo jesteśmy tutaj, wynika z niej, że raczej się nam nie uda tak normalnie, bezpiecznie przejść do tych miejsc, które nas interesują, czyli tutaj. Tutaj pamiętam, że udało nam się dojść, bo tutaj byliśmy i nagrywaliśmy wam. Natomiast nie pamiętam, żeby była tam ścieżka do tego miejsca. Natomiast tu pamiętam, że ta droga była. To jest właśnie ta droga. Ale skorzystamy, skoro już tu jesteśmy, skorzystamy i podejdziemy zobaczyć, co tutaj widać, bo tu jest kolejny punkt. Oczywiście WilczaGóra to nie tylko bazalty, ale również piaskowce, przez które przeciskał się właśnie bazalt. Piaskowce kredowe. I tu widzimy coś takiego. No jest ciekawie, ciekawie. Pójdziemy teraz sobie tam, gdzie jest ta altana, ale musimy wracać po naszych śladach. Zanim dojdziemy do miejsca rekreacyjnego, to jeżeli byście byli ciekawi, jak wygląda rezerwat WilczaGóra, czyli to miejsce, do którego mogliśmy iść, ale już w nim byliśmy, a możecie go zobaczyć na filmie o Dolinie Drążnicy i właśnie rezerwacie przyrody WilczaGóra. Wystarczy wyszukać, a zresztą dam wam gdzieś tu albo tu odnośnik do tego filmu. Tak więc będziecie mogli zobaczyć, jak dojść do tej góry od drugiej strony. Wróciliśmy na kostkę, którą wyruszaliśmy tutaj od szlabanu. I teraz już dochodzimy do punktu rekreacyjnego według mapy. Tu są różne skały wydobywane z różnych miejsc na Dolnym Śląsku, z różnych kamieniołomów. Ciekawe, ciekawe. Tak. No i oczywiście WilczaGóra, Wilkołak bacznie nam się przygląda cały czas. Najpierw zobaczymy sobie skały. Skały. Oczywiście to nie jest skała, tylko kula, która miała rozbijać nadgabaryty skalne. Stalowa kula, która miała rozbijać nadgabaryty skalne. Idziemy dalej zobaczyć. Tu mamy informację o kopaliny skalnej Dolnego Śląska. Wszystko. Granity, skały zasadowe, bazalty, skały zmetamorfizowane. I co to jest, Szymon? Przeczytasz mi?
Bazanit z naszej góry, z Wilczej Góry, tak? Jeden z najbardziej charakterystycznych wzniesień Pogórza Kaczawskiego. No i jeden z bardziej znanych neków zaraz po Ostrzycy, Grodźcu czy Czartowskiej Skały. No i teraz udostępniony, jak widzicie, w całości do zwiedzania, co jest niewątpliwie dużą zaletą tego miejsca. Pełno, pełno różnego rodzaju skał z opisami skąd, jak i gdzie. W większości tych nazw i ja nie słyszałem, i pewnie wy nie słyszeliście, a tu i będziecie mogli zobaczyć. Nie, to nie jest złoto.
Ale ładny.
To jest łupek łyszczykowy.
Ale ładny.
Złoże Orłowice. Koło Świeradowa Zdroju. Gnejs pręcikowy.
Co tu jest napisane?
Marmur ciemny. Marmur dolomityczny. Co? Marmur jasny. No nie wiem, ja nie jestem przekonany. Piaskowiec kwarcowy. Tutaj macie oczywiście informację, gdzie, skąd dana skała pochodzi, która jest tutaj na wystawie. Fajnie, bo wszystko, wszystko, wszystko pięknie mamy tutaj opisane.
O tu.
No my jesteśmy tu, tak.
Bo tutaj są te skały.
Tak, tu są skały, tu wszędzie są skały. Arboretum skalne. Dzieci, jak widzicie, szczęśliwe. W końcu zwiedzamy, w końcu odkrywamy i w końcu ten punkt, o którym kiedyś wam mówiłem, że bardzo bym chciał tutaj przyjechać i zobaczyć, jak to wygląda, w końcu został zrealizowany. Pierwszy punkt z tej listy, o której wam mówiłem, jest. A niedługo wam może zrobię taki króciutki odcinek, czego możecie w najbliższym czasie się spodziewać. No i tak jak moja córeczka zauważyła, jest miejsce na ognisko, są ławeczki, można siąść, odpocząć. Fajna altana w razie deszczu również można się tu schować. Tutaj jeszcze przy altanie właśnie mamy całą panoramę. Oczywiście mogę się założyć, że jest robiona dronem ta panorama, bo jest w pewnej wysokości, a ja tu nie widzę żadnej wieży widokowej. Natomiast my podejdziemy sobie tutaj. No i powiem wam, że co chwilę ktoś przychodzi, ktoś wędruje właśnie ścieżkami tutaj po Wilczej Górze. Więc jest tu trochę osób przychodzi.
Tato powie
I jak wam się podoba, dzieci, tu?
fajnie.
Milenka?
Fajnie, tak?
Tak.
Fajnie.
O, mama, jak ci się podoba?
Fajnie, fajnie. Tylko dzieci głodne się robią.
Troszeczkę niefajne są te ławeczki. Nie podobają mi się z tego względu, żeby na nie wejść, trzeba przez to przekładać nogi. Ktoś taki jak Milenka ma problem, żeby przejść, prawda? Żeby siąść na ławeczkę. No widzicie.
Przyciskę.
Ja chcę koło tatusia.
Idę. Mamo?
Tak? Kamery.
I tutaj będziemy kończyć już naszą dzisiejszą wycieczkę. Mam nadzieję, że spodobało Wam się to miejsce i zachęcimy Was w ten sposób również do odwiedzenia tego miejsca. Miejsce na wypoczynek, na poznanie historii niesamowitej góry, jaką jest na pewno potocznie zwany Wilkołak, WilczaGóra koło Złotoryi. My na dzisiaj kończymy. Jeżeli Wam się spodobał dzisiejszy film i ogólnie podoba Wam się nasza twórczość, to zapraszamy Was do tego, żebyście zasubskrybowali nasz kanał.
Chodźcie na nasze portale społecznościowe Instagrama i Facebooka.
I dawajcie łapki w górę pod naszymi filmami i posłuchajcie mojej rady.
My stąd się żegnamy, a Was zapraszamy za niedługo na kolejny film. Trzymajcie się, cześć!
Pa!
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 To ja idę przeczytać.